Dziewczyny, kto to jest?
Nie mam pojęcia.
Nie mam pojęcia.
A na kogo wam wygląda? Na jaką branżę, powiedzmy?
Na jakiegoś influencera wygląda.
Raper pewien. Z takiej słynnej bardzo drużyny <laughs> influencerskiej. No, tylko kto?
Maciek?
Maciek? A jaki pełna nazwa?
Mm, Miu.
Miu, no.
<laughs> Maciek Sekulski.
Jak byście go oceniły w skali od zera do dziesięciu? Z wyglądu.
Dziesięć.
dziesięć?
<laughs> Tak.
Okay.
No nie wiem.
Włosy są bardzo istotne tutaj.
Nie wiem, kto ma taką fryzurę.
Branża muzyczna?
Branża muzyczna. Czy już chyba...
Czy to jest Mata?
Mata?
Słuchałyście może jego ostatniego albumu?
Słuchałyśmy.
Jak oceniacie go ogólnie?
Słuchałyśmy, no.
Yy,
W sensie ja słuchałam jednej piosenki <laughs> ze Skolimem.
ze Skolimem.
<laughs> A jakbyście oceniły Skolima, załóżmy od zera do dziesięciu?
Dzieć.
Pozwalam wyjść poza skalę.
To już daleko wyszło poza skalę, poza daleko.
<laughs>
E, Bartek Kubicki.
Bartek Kubicki.
Jezu, dobrze nam idzie na razie.
No to zróbmy z tego ten teleturniej przystojniaków, tak? Jego jakbyście oceniły?
O, no to też, no trwa, no dobra, no fajny jest. <laughs>
Ale na dychę?
No. <laughs> Ja, ja bym nie powiedziała.
A słuchajcie, kto według was z Gen Z wydaje się taki najbardziej fałszywy?
Ale oni to mogą zobaczyć.
Faustyna.
Czyli uważacie, że co? Że inna jest na żywo niż na filmach jakoś, tak?
Nie wiem, nie poznałam na żywo. <laughs>
No okej. Słuchajcie dziewczyny, mam takie dresy Jordana, ich cena regularna to trzysta dwadzieścia cztery złote, natomiast były one przecenione w naszej aplikacji Hajpi. Jeśli zgarniecie cenę po przecenie, która była dostępna u nas w aplikacji, margines będą macie dwie dyszki, no to je zgarniacie.
sto trzydzieści.
No kosztowały dokładnie sto dziesięć złotych. No dobrze, proszę, dresiki Laos.
Dziękujemy.